No cześć, cześć. Witajcie w dniu dwudziestym drugim naszego vlogmasu. Jak widać, jest zima pełną parą, jest mega zimno i po prostu trzeba się ubierać w najcieplejsze rzeczy. No taka zima czasem się zdarza, tak? Więc tutaj musimy jakoś wytrzymać ten mróz, ten chłód, to zimno. Więc przychodzę z taką myślą. Ogólnie to będzie tylko wstęp, bo teraz dopiero siadam, siadam. Um, że tak, zrobimy sobie ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty, to jest taka moja intencja, żeby się uziemić i żeby znaleźć ten balans między właśnie tą, wiesz, duchowością, tą czakrą korony, a tą przyziemnością, tym życiem, bo jednak żyjemy na tym, na tym świecie, na, na, na ziemi, tak? Więc tą czakrą podstawy. Więc zrobimy sobie tutaj tak, taką właśnie harmonię, zharmonizujemy, bo ja na razie jestem tak, tak? Tutaj jest ta czakra korony, tu jest ta czakra ziemi, podstawy, korzenia i ja bym chciała to po prostu zbalansować, żeby to było pełnią, żeby te wszystkie moje czakry były po prostu w harmonii, w jednej linii, z, wiesz, właśnie z czakrami jest tak śmiesznie, można je na różne sposoby wyobrażać sobie, bo to jest jednak energetyczne, tak? Więc albo poczuć. Możesz to czuć jako wibrację, możesz to czuć jako taką kulkę świetlną, która po prostu się, wiesz, tak rozszerza, roz, rozświetla, nie? Więc powiedzmy te kulki świetlne, które się rozświetlają, nie? No i te kulki świetlne, tak? Żeby one były po prostu ułożone w tej jednej linii i świeciły tak samo. Także tak, myślę, że i teraz dopiero na to wpadłam, nie wcześniej, nie spokojnie. Zrobimy sobie po prostu, skupimy się na czakrach, czyli zrobimy sobie taką intencję na, na następny rok, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, żeby się zbalansować. No cześć, cześć, witajcie. Tutaj od razu Wam wrzucę właśnie mój kalendarz adwentowy, który sobie um, otwieram i układam. I to, co z tego, co z tych puzli w sumie wyszło. Ogólnie jeśli chodzi o książki, jestem po prostu mega zadowolona i bardzo się cieszę, że to zrobiłam, że, że zrobiłam ten kalendarz adwentowy z tych książek. Raczej nie będę tego robić w tym roku, ponieważ po prostu mam za dużo książek teraz do przeczytania i stwierdziłam, że to mnie za bardzo przytłacza, żeby jeszcze mieć nowe książki. Jeśli chodzi o puzzle, tutaj może już widzicie, co z nich powstało. I ja później sobie je właśnie powieszę w bardzo takim ważnym dla mnie miejscu, gdzie dosłownie przez cały dzień na to patrzę. Więc to jest też takie trochę programowanie. I tą grafikę stworzyłam właśnie dlatego, że chciałam zacząć nowy Etap w moim życiu. Z Maris na Szczęście przechodzimy do moje imperium szczęścia. Czyli to już nie jest tylko takie, wiecie, moje indywidualne podejście i moje życie. To już jest tutaj zaproszenie dla Was do budowania tej społeczności, do budowania swojego własnego imperium szczęścia w sobie. Bo przecież to zawsze o to chodzi. To zawsze chodzi o to, co masz w sobie. Każda z nas ma w sobie <laughs> to, co ma, tak, prawda? I no i właśnie o to chodzi. Jak wygląda Twoje życie? Jak wygląda Twoje życie na zewnątrz Ciebie? Bo to jest właśnie odzwierciedlenie tego, co jest w Tobie. Więc jeśli uważasz, że jest coś, co nie do końca pasuje Twoim standardom, w tym momencie może nie znasz swoich standardów, swoich wartości, swoich fundamentów, to zapraszam do kursu Stań w swojej mocy, który w tym momencie jest w najniższej cenie do końca grudnia. I później cena po prostu będzie rosła. I przez cały styczeń, zresztą to jest kurs powracający, więc co styczeń będziecie miały e, możliwość po prostu mojego prowadzenia i wsparcia przez cały styczeń na grupie, więc to jest naprawdę świetna okazja, żeby, żeby zabrać się za tą swoją moc. A moc to nie chodzi tylko o to, żebyś była mega pewną siebie i odważną i wiesz, super babką, która już otwiera swoją piętnastą firmę i nie wiem, coś tam, nie? Nieważne. Tu chodzi o to, żebyś zrobiła pierwszy krok w stronę odwagi. W stronę tego, żeby nie być już tą szarą myszką, tylko żeby kroczyć swoją drogą do swojego celu. Zdejmij te iluzje, bo może to wcale nie są twoje cele, które ci się wydaje, że są. Też mówiłam ostatnio, jakie miałam marzenie, żeby mieć ściany, tak, dosłownie ściany książek. I najlepiej, żebym wszystkie przeczytała. A tu się okazuje, że to była iluzja, bo chciałam sobie nadrobić to poczucie niższości, że przez większość życia w ogóle nie czytałam książek, nie czytałam lektur. A dostałam jeszcze nagrodę za to, że, że naj, najwięcej książek z biblioteki pożyczam w podstawówce do tego. Więc to było takie zadośćuczynienie. I tu chodzi o to, żeby ściągać te iluzje z siebie. No bo jaki sens jest żyć, kiedy tak naprawdę żyjesz w fałszu, w kłamstwie, właśnie w iluzji, w nieprawdzie.
No, hej. Dobra, moment. O. Chcę Wam pokazać parę rzeczy. A, tu jest kamera. No, cześć. Które też zabiorę jutro do, do rodziców, tak? Na, jedziemy na święta. Więc kupiłam mojej mamie kalendarz. To jest taki, wiecie, to są trzy takie miesiące z takim pięknym bukietem. No i oczywiście ja nie mogę chodzić w takie miejsca, gdzie jest, są papiernicze rzeczy, bo kupiłam sobie kalendarz. O taki. O M G. To jest Claude Monet z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego. No czyż to nie jest piękne? To jest impresjonizm, czyli po prostu moja totalnie ulubiona, ukochana metoda malarska. Jezu, no styl. Wiecie, o co chodzi, ale no to jest piękne. To jest bardziej niż piękne. No, zrobiłam sobie też, bo już wróciłam, więc mam teraz czas, taki napój. Jest na ciepło zrobiony. Niestety nie miałam imbiru, ale tutaj mamy miętę i dodałam sobie właśnie cytrynkę, bo kupiłam dużo cytryny. I, a. <laughs> I co? I jeszcze miałam mandarynkę, więc sobie wzięłam mandarynkę. I właśnie to biorę też do rodziców, no bo tak może ktoś będzie chciał sobie nałożyć na głowę, a czemu by nie. No i właśnie tą czapiczkę, bo będzie rozdawanie prezentów, więc ktoś będzie Mikołajem. Tyle na razie, no nie? Więc dzisiaj ostatnie zakupy, bo w Wigilię wszystkie teraz sklepy są zamknięte. No, oglądam sobie film. Kropka. To pa. <laughs> Cześć. Także witajcie ostatniego dnia naszego vlogmasu. Tutaj właśnie widzicie puzzle, które układałam jako kalendarz adwentowy. I jest to zapowiedź po prostu mojej nowej marki osobistej, gdzie chciałabym, żeby każda kobieta była w stanie stworzyć własne imperium szczęścia. Także mam nadzieję, że to wyjdzie tak, jakbym chciała i chciałam Wam życzyć zdrowych, radosnych, spokojnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia i oczywiście wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ostatnie moje książki okazały się naprawdę świetnymi pozycjami. Nie wiem, czy po prostu nie będę czytać do końca roku. <laughs> Zobaczymy. Dzisiaj próbowałam wybrać um, właśnie sukienkę, jakiś strój na, na Wigilię. Wybrałam coś takiego.
Ale nie wiem, czy zostawię tą sukienkę, bo, bo jest sztuczna po prostu, nie? A staram się jak najwięcej naturalnych materiałów wprowadzać do mojego życia i jak najmniej chemii. No i tak. Także przesłanie jest takie, żeby sobie postawić intencję na następny rok. Na cały rok. Na najbliższy czas, na każdy dzień, aż do momentu postawienia innej intencji po prostu. No moją intencją na pewno będzie uziemienie i zbalansowanie się. No i czakr, tak? No ale no ogólnie chodzi o to podejście do, do życia. Żeby było bardziej uziemione i, i chyba czas już wyjść do świata. Także dajcie znać, jakie Wy macie intencje na następny rok i czy zobaczymy się w kursie Stań w swojej mocy. No i tak. I życzę Wam szczęścia. Trzymajcie się. Cześć, na razie. Pa!